Kurwa.
Siemaneczku, z Kaskarek, dzisiaj sobie zagramy w MTA, kolejny odcinek z tej gry, derby.
Tylko Elana, dobrze, tylko Elana. Jebać Dawida.
Anala.
Tutaj mamy piękne bydełko, tutaj mamy drugie
Ta, Anala prostytacji.
Kurwa, typ z minigunem.
bydełko, a tutaj mamy upośledzonego kwaśnego.
Masz robota, Atreusie.
Posypce.
I ja, który ma wyzerowane konto z powodów bugów mojego konta.
Pomocy, pomocy.
No i tak to wygląda.
Co to ścilu?
Kwaśny, kurwa, my nie świnie, żeby nas ubijać.
My nie świnie, żeby nas umieć.
Otwieraj,
Albo
Tam do klaty wjebał, ty. Ja se wyjdę.
Oszukistwo, oszukistwo.
No i chuj, a mnie nie wytepało. O.
Czemu ty jeździsz?
O kurde, starczy?
Jutro będzie sajgo.
Ej, kurwa, monstera nie mam.
Co? No mówię, dlatego zaraz kwaśny będzie
Weźmiesz mnie tam do góry?
no, braknie.
resp.
Posyp, bo ja nie mam.
Dobra, weź mnie tam do góry.
Bo monstera to możesz sobie tylko dupnąć.
Dupki se monstera, kurwa.
Weź mnie tam do góry.
Startuj też.
Synu, dupnij sobie monsterka.
Nie, ja nie chcę.
Posyp, bo ja nie mam tego traktora.
No to idź zeskocz z rampy na dół.
Tam są darmowe monstery.
Ile jeszcze brakuje w ogóle? Raz, dwa, trzy. No weźcie się ustawcie.
Jak brakuje?
Nie, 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 nie.
Nie, 5.
Pięć, pięć. Daj jeszcze pięć.
Pięć, pięć jeszcze. No ale.
Ej, mogę jeszcze, mogę kfasny. Kwaśny.
Wyjeb.
Jeden typ się pyta jeszcze, czy może... Czy jeszcze jeden ziomek może.
Mam 13 FPS-ów, więc na pewno to przepierdolę. Albo wygram. To się zobaczy. Możecie zasubskrybować kanał, będę z tego powodu bardzo szczęśliwy.
Eniu.
O tak, 2 FPS-y.
Robimy soja.
Jakbym mógł robić soja, to bym kurwa ze wszystkimi pierdolnął soja. Wszyscy, ja bym powiedział tak, wszyscy spadajcie, a ja wygram. <laughs> To by było piękne, wszyscy spadają na kieby. <laughs> Wygrał, kurwa. Enekx.
No wow. Jeden.
Ej, powiedzieć wam coś? S plus spacja to się równa nitro. S i spacja to jest nitro. Manus, S i spacja.
Nie.
Nitro, patrz. Nitro.
Nie kłam!
No nie, no mówię kurwa, nitro.
Kurwa, idealnie. Idealny moment, kurwa, na odcinek, ale live by był fajny, kurwa, ale... <laughs> ale robić, kurwa, coś takiego na live'ie, to jest śmierć na miejscu. Ale to, kurwa, tylne koło są upośledzone. Strasznie są opóźnione umysłowo. Ile, kurwa, na mają opóźnienia? Sekundę? Nie, prawie dwie. Nie ma żadnego obracania ręcznego i sojuszu, czyli norma. I tak każdy będzie tutaj używał, kurwa, obrót i tak dalej i chuj. Znaczy, może nie każdy, ale jakiś tam procent, bo ostatnio było tak, że mnie prawie wypierdolił chłop, który używał obróć. O kurwa. Dobra, jadymy. Szerku wypierdalasz. O kurwa, jebaniutki. Kurwa.
Pomocy!
Dobra, używanie spacji to jest śmierć na miejscu, trzeba o tym pamiętać.
Biją mnie! Dobrze.
Napierdalanie się ze wszystkimi to też jest śmierć na miejscu. Trzeba być jak najbardziej zachowawczy. Kurwa, jeżdżenie pod posypa to też jest samobójstwo. Dobra, już dwóch albo jeden już uciekł z gry. Nathan, kurwa, jakieś wygibasy odpierdala. Moje FPS-y zresztą również. No patrząc na to, ile to jest ludzi, to się nie dziwię. Jak trochę ich pójdzie, to będzie lepiej.
Spadłem.
Najlepiej atakować, kurwa, bokiem.
Nathan spadł. Dobrze, dobrze, jest dobrze.
Albo żeby tobie w dupsko wjeżdżali, bo wtedy na 90% się wypierdolisz.
Ja pierdolę.
Kurwa, nie, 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 bo ja zdechnę.
Enekx.
Mam nadzieję, że kfasny zauważy, że wam pomaga i się dostanę na
O.
Ja jestem Picikela.
Jezu.
No i git.
Pomocy!
O, czekają własnego dema.
Monster ma coś takiego jak bugi.
Ej, patrz, ma.
Ej, Cefix 15, 50 start.
Elo? Kumpel? Przepraszam, ale tym razem ja wygrywam. Ostatnio były monstery i się nie załapałem, to teraz muszę się załapać. Oho, kurwa. Puste monstery to jest też w ogóle stan umysłu.
Kuźwa, co jest?
O kurwa, tył!
Kuźwa, wypadł. Manuś!
Ajajaj.
Weź chłopcu mu zawsze. Nike, kite, kite.
Ej, Manuś,
Kurwa, zwierzęta.
Chłopco wysiadł.
wypadł.
Dobra. Okej. Na luzie. Kurwa! Kurwa, pan B, wsiadasz drugi raz do monstera.
Czekaj, kurwa, mam tu kasę w bankomacie, poczekajcie, muszę do bankomatu.
Pan B drugi raz do monstera wsiada, kurwa.
Manuś mnie wywalił z klastera go gościu, kuźwa. Ja pierdolę.
Dobra,
Dawajcie Manusa, Manusa!
Na razie nikogo się nie wpisał.
Pierdol, kurwa. Jadę sam, bo zaraz będzie kurwa, że jakieś kurwa tutaj sojusze wlatują. Dobra. Kurwa. Jest duża szansa, że ten hajs stracę, więc ja zrobię teraz SS-a, bo ja mam po prostu zerowane konto codziennie, bez zbugowane. No nie pierdol, Enski, ja pierdolę. Ale ty masz farta, że cię chłop uratował. Naprawdę, kurwa.
Ale zwierzyniec.
Ale ty masz farta.
A, pomocy, pomocy, biją mnie!
Jo.
Dobra. Daję radę, jest okej. Chciałbym mieć przynajmniej trzecie miejsce.
Nie no, tak jak zawsze było.
No i chuj, przegrałem.
On by to jeszcze mógł przeżyć. W łatwy sposób. Wystarczyłoby, że miał mózg. Ale no niestety go nie mają niektórzy.
Oj, sorry.
Dolar nie zleci on raczej. A jednak. Ohoho!
Ja mam zobacz.
Nie no kurwa, to jest już mistrzostwo.
No.
Mamy pan.
Przy farciu. Bo PSC, no nie no, kurwa też będzie ciężko. Najlepiej, żeby mi na Dubsko wjeżdżali, bo Dubsko jest takie przybugowane lekko. I ich wyrzucę najpierw.
ID 13.
Piknij go.
Tak, ręczny zaciąga. ID 13.
Kurwa.
Piknij go, Julka. A ja piksa.
Dobra, jadymy. O, i zajebiście. Jeden mniej. Enski. Ty już się raz uratowałeś i drugi raz też się uratujesz z tego co widzę. Kurwa, nie, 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 bo się wywalę. To nie ma sensu. Ktoś w ogóle pustego monstera wywala, naprawdę? <laughs> Sorry, Enski, musiałem. Dawać, kurwa, ja nie no.
On zawsze derby wygrywa, no. Nie wiem, jak on to robi.
<laughs> Już kurwa mówią, że ja wygram pewnie.
Ej, czemu tu są puste te monstery?
No kurwa, nie wiem.
Kurwa. Ale rżnięcie dupska tu jest.
Ej, posy.
Dawaj, kurwa, FPS-y! Wypierdalaj! Miło było, kumpel, ale się kurwa skończyło. Oj. Kolejny. Lota. I co? Trzecie.
Dobra.
Dwa puste monstery. Jeden pusty monster.
To jest Alex, musi to wygrać.
Oho.
Co?
Co on robi?
Wysiadł.
Kurwa, Nipek. Nie wsiadł.
No kurwa.
Weź.
Ja to z zaskoczenia zazwyczaj biorę.
Dobra, wysiadł, wysiadł.
Kurwa, posypek za... Skurwysynie. Na mnie się chłop wziął. Dobra, nie, to trzeba zrobić inaczej. Noż kurwa zajebana posypie.
Tam stoi
To.
Oczywiście wszystkie wyzwiska nie są na serio, nie bierz tego do siebie, posyp.
47, ID 3046.
To jest kurwa z irytacji. No we, no nie, no nie go podjedź.
Nie, bo będzie BW na...
Teraz muszę spację się wyrobić.
Ciąg głosu został.
Ale... Dawaj boczkiem, dobrze. We na niego posyp podjedź. No nie na mnie, kurwa.
On nie miał monstera.
My kurwa wygrywać.
On wysiadł, on wysiadł.
Mogę
Co? Co?
No. Ej, kurwa, co ten trzeci tam robi?
No właśnie, kurwa.
No właśnie, co on robi?
Ej.
Nie pomagasz, zjedź.
Adios.
Kurwa! Aj. Myślałem, że się jeszcze obrócę, ale mi zabrakło trochę miejsca. Bo ja się kurwa męczę na tych FPS. Ale zobaczcie, teraz jest 20 FPS-ów już. Widać różnicę. Ale nie no, muszę powiedzieć, że kaszkiet kurwa ładnie mnie wziął. Ile wygrałem? <laughs> Darmowy.
<laughs> Ile wygrywa? Darmowy wpierdol. Ile kurwa?
40K, kto?
No nie gada, że za drugie miejsce nic nie ma, kurwa.
Chyba 20K.
No powinno, kurwa.
A za trzecie stuwa.
Nie, 10 może, albo 5.
5 szybciej. To liczy.
No nie pierdol, że ja nic kurwa nie dostanę.
No nie.
I jeszcze... O kurwa, nie, a jak ja kurwa derby, a jak ja gram ostatnio na derbach grałem i miałem kurwa pierwsze miejsce, to wszystkie trzy miejsca dostawałem hajs, kurwa. Biedaki, kurwa. O, dobra.
<sighs>
Ach, no cóż, to jest Huntley. Cóż, no, <laughs> drugie miejsce i nic nie ma.
Przegrałeś swoje życie.
No, w teorii tak, ale no kurwa, 40k za free, no to jednak by mi pomogło, bo mam zamiar teraz sobie pozbierać na GTR-a. Oczywiście ja mam jeszcze 150 tysięcy, tylko że problemem jest to po prostu, że mi kurwa mam wyzerowane konto i mi muszą oddawać hajs, już drugi raz będą mi oddawać. Coś się zbugowało, zobaczcie, mam kurwa informacje, no 0 FP, przegrany czas 6 godzin, a jak dobrze pamiętacie, miałem kurwa ponad 400 ich. Więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, no i cześć.